Dzień dobry. Witam serdecznie Państwa w kolejnym, siódmym już odcinku domowej diagnostyki. Witam Państwa na naszym kanale. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie po raz drugi zresztą na temat stolca, czyli po prostu kupy i tego, co kupa może powiedzieć o nas samych, jeżeli jej się chcemy prawidłowo przyjrzeć lub chciał, nie chciał, zwróci ona na nas swoją uwagę mimo naszej woli, bo takie przypadki również się zdarzają. W poprzednim odcinku ustaliliśmy sobie, że bezwzględnie kształt stolca, kolor stolca, konsystencja, ilość wizyt w toalecie w ciągu dnia na tak zwaną dwójeczkę jest niezwykle cennym obrazem tego, co dzieje się w naszym organizmie, dzięki czemu w sposób, można powiedzieć, najprostszy, bez użycia jakichkolwiek innych metod poza użyciem naturalnego zmysłu, jakim jest wzrok, dotyk oraz, oraz węch, możemy bez większych problemów zdiagnozować, czy z naszym organizmem nie dzieje się nic złego. Czyli mówiąc krótko, jeżeli chodzimy na dwójeczkę do toalety częściej niż jeden dwa razy dziennie, mamy do czynienia z zatwardzeniem. Jeżeli chodzimy jeden dwa razy dziennie, najczęściej wszystko jest w porządku. Jeżeli ta ilość prze-, zaczyna przekraczać dwa, dwie wizyty dziennie, wtedy zaczynamy zastanawiać się, czy nie mamy do czynienia z biegunką. Oczywiście ilość wizyt w toalecie jeszcze o niczym nie świadczy, bo jeszcze, tak jak powiedziałem, ważna jest konsystencja, lepkość, zapach, kolor, prawda, łatwość wypróżniania. Te rzeczy tak naprawdę wpływają na to wszystko w sposób istotny. Tak jak powiedzieliśmy sobie w szóstej części domowej diagnostyki, e, wygląd stolca, jego konsystencja są na tyle ważne, że powstała tak zwana skala B S F S, czyli Bristol Stool Form Scale, dzięki której tak naprawdę możemy sobie wtedy w sposób jasny, obrazowy stwierdzić, czy nasz stolec jest w porządku, czy też nie. Na poprzednim wykładzie omówiliśmy sobie stolce jeden i dwa, kiedy są to stolce świadczące o tym, że mamy do czynienia z zatwardzeniem. Podczas tego samego wykładu, czyli w szóstej części, omówiliśmy sobie stolec trzy cztery, czyli wtedy, kiedy mamy do czynienia z teoretycznie zdrowym stolcem i wtedy, kiedy musimy zwracać uwagę, że coś może dziać się powolutku nie tak. Natomiast dzisiaj zajmiemy się stolcem pięć, sześć, siedem, czyli tak jak widzicie Państwo tutaj na slajdzie, mamy do czynienia ze stolcem, który już nie jest stolcem ok, można powiedzieć, tylko mamy do czynienia z biegunką, mamy do czynienia z rozwodnieniem lub mówiąc po prostu brzydko i ordynarnie z, ze sraczką, tak? Natomiast my będziemy sobie używać powolutku określenia biegunka. Tak jak powiedziałem, sama wizyta w toalecie częściej niż trzy razy dziennie nie jest jeszcze objawem tego, że mamy do czynienia z biegunką. Jeżeli do tego jednak towarzyszy nam ból brzucha, brzuch jest obolały, brzuch jest wzdęty, nie możemy dopiąć się na tą szlufkę, którą zawsze się dopinamy, może pojawić się na przykład <clears throat> nieprzyjemny zapach, rozbrysk. Wtedy mamy do czynienia ewidentnie z biegunką i należy na to zwrócić uwagę. Zwłaszcza w sytuacjach, kiedy oprócz tego wszystkiego pojawia nam się jeszcze śluz, pojawia nam się krew, czy pojawia nam się w stolcu ropa. To świadczy o tym, że w naszym organizmie może dziać się coś naprawdę nie tak. Oczywiście może być to objaw absolutnie błahy, tak? Zmieniliśmy coś w diecie, zjedliśmy coś, na co mamy nietolerancję, a nie jest to jakiś istotny składnik naszego pokarmu. Zjedliśmy coś bardzo pikantnego, tak? Zmieniliśmy dietę w danym momencie lub po prostu zwyczajnie nie umyliśmy rąk i doszło do jakiejś mniej lub bardziej drobnej infekcji bakteryjnej. Okej, minie jeden, dwa dni, sytuacja wróci do normy, my powinniśmy z tego wyciągnąć bezwzględnie nauczkę, bo świadczyło to o tym, że w naszym organizmie działo się przez chwilę coś nie tak. Nawet jeżeli była to tylko herbatka przeczyszczająca, to również należy zastanowić się, czy jest to właściwa droga, którą chcemy podążać. Ale niestety stolec, mówię, rozwodniony, czyli biegunka, może być też objawem bardzo ciężkich chorób, takich jak ciężkie stany zapalne znajdujące się w naszym organizmie, czy wręcz choroby nowotworowe. Sama biegunka, sama w sobie, nawet pojawiająca się bez żadnej istotnej czy ważnej przyczyny, jest również skrajnie niebezpieczna, ponieważ może doprowadzić do odwodnienia organizmu, a jeżeli wiemy doskonale, że mamy do czynienia z odwodnieniem organizmu, szczególnie w okresie lata, wtedy może to w sposób bezpośredni doprowadzić do, do, do śmierci. Oczywiście przyczyn biegunki jest bardzo wiele, będziemy sobie je powolutku omawiać. Tak jak mówię, zawsze bezwzględnie piętnować będziemy cukier, ponieważ jego duże spożycie tak naprawdę może doprowadzić nam do namnożenia się flory patogennej, ponieważ jest on świetną pożywką i to również może powodować do przebudowania flory. O tym powiemy sobie zresztą za chwileczkę. Biegunka może być spowodowana, tak jak powiedziałem, oprócz cukru, czyli niewłaściwą dietą, niewłaściwą dietą, może być także spowodowana uczuleniem na jakiś ze składników pokarmowych, na przykład takimi bardzo charakterystycznymi składnikami, na które często ludzie mają uczulenie, to jest właśnie gluten, to jest właśnie nabiał. Nabiał głównie ze względu na obecność laktozy czy kazeiny, a gluten obecny w mąkach, zwłaszcza w mąkach tych nowych, tak, które powstały w wyniku tych czy innych modyfikacji genetycznych, w tym momencie, które są w tej chwili wszechobecne i, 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 i powszechnie je spożywamy, żeby była jasność, tak, i nie, bynajmniej nie piszę na opakowaniu, że jest to produkt modyfikowany genetycznie, a jest i nagminnie się to dzieje od, od lat czterdziestych dwudziestego wieku. Natomiast generalnie rzecz biorąc, ten gluten tak naprawdę również powoduje nam rozmaite uczulenia. Należy też zwrócić uwagę, że Przyczyną biegunki nie musi być spożycie czegokolwiek, może być zmiana czegokolwiek w naszym otoczeniu, tak? Czyli, czyli taka biegunka pochodzenia alergicznego, czyli jesteśmy na coś uczuleni, może być wywołana tym, że sąsiad pali plastik w piecu e, zamiast, mówię, węgla czy drzewa, może być spowodowana tym, że pomalowaliśmy taką, a nie inną farbą nasz na przykład pokój, w którym śpimy, i takie przypadki również y, y, widziałem czy, czy obserwowałem w swoim życiu, ale na przykład również zmiana u kobiet kosmetyków czy, czy, czy szminki, gdzie dzisiaj bardzo często do zagęszczania właśnie, właśnie szminki stosuje się zagęstniki pochodzenia e, e, mąki, e, mąki wysokoglutenowej. No i właśnie ona w tym momencie też bywa czasem przyczyną tej czy innej objawów właśnie, jakim jest biegunka. Także generalnie rzecz biorąc, alergia pokarmowa powodująca biegunkę może być, znaczy alergia nie tylko pokarmowa, ale alergia powodująca biegunkę może mieć tak naprawdę źródła w czynnikach całkiem od nas niezależnych, czy całkiem, całkiem, że tak powiem, błahych. Kiedy mamy problem? Jeżeli powiedziałem, biegunka jest krótkim epizodem, wyciągnęliśmy z niej wnioski, nie ma tutaj, powiedzmy, jesteśmy w stanie wyeliminować czynnik, tak? Jest okej, tak, bo czegoś nas ona nauczyła, straciliśmy może nawet parę kilo, niektórzy są bardzo zadowoleni, jeżeli taka biegunka raz na jakiś czas ich nawiedza. Natomiast bardzo istotnym jest tutaj zwrócenie uwagi, gdyby taka biegunka nawracała, czy nie jest konieczne na przykład, tak jak powiedziałem, zmiana kosmetyku, częstsze wietrzenie pokoju lub zwyczajnie odstawienie nabiału, glutenu i cukru na okres kilku tygodni czy kilku miesięcy i wtedy taki prosty, banalny zabieg może tak naprawdę rozwiązać sprawę. Oczywiście biegunka, co dodajmy sobie jeszcze, może być również przyczyną czegoś takiego jak udar słoneczny, tak? Czyli zbyt długo siedzieliśmy na słońcu, oprócz tego, że mamy dreszcze i popielarzoną skórę, to jeszcze do tego wszystkiego kilka razy biegamy do toalety. No ale to już taka dygresja, wracamy sobie z powrotem do, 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 do innych. Co jeszcze może być przyczyną biegunki oprócz wspomnianych przed chwilą rzeczy? Na pewno może być to, na pewno może być to e, stres. Jeżeli mamy do czynienia, nieważne czy jest to stres krótkotrwały czy długotrwały, tak, może powodować biegunkę. Nawet jeżeli odniesiemy się jak zwykle do naszej ulubionej literatury, w tym momencie chyba najbardziej klasycznej dla Polaka literatury, to pamiętamy, jak Mickiewicz pisał, że pewien myśliwy z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, tak, niedźwiedź pomyślał sobie, że był to nieboszczyk i że już nie świeży, względem czego uratowało mu to życie, ponieważ mówiąc kolokwialnie i brzydko, myśliwy na widok misia po prostu zesrał się ze strachu i takie określenie jak najbardziej można powiedzieć jest adekwatne, kiedy silna sytuacja stresowa powoduje po prostu biegunkę. Oczywiście biegu, Stres przewlekły również prowadzi do problemów jelitowych i ta biegunka niestety ma tak naprawdę, jakby to powiedzieć, charakter przewlekły, ale o tym powiemy sobie za chwileczkę. Co jeszcze może powodować biegunkę? Bezwzględnie biegunka najczęściej jest oprócz tam powiedzmy alergii pokarmowej, czy, czy silnego stresu, czy udaru słonecznego. Biegunka tak najczęściej może być przyczyną zatrucia pokarmowego. Zatrucie może być spowodowane naprawdę wieloma czynnikami. Żywnością nieświeżą, czyli taką, w której powiedzmy znalazły się jakieś bakterie czy, czy, czy grzyby, lub żywnością ciężkostrawną, której nasz organizm nie potrafi sobie poradzić, chociaż wiele innych osób sobie z tym świetnie radzi. Może być przyczyną zatrucia środkami chemicznymi, tak? Czyli konserwantami używanymi do, e, używanymi do e, zabezpieczenia żywności, e, pestycydami, na przykład jeżeli nie umyliśmy odpowiednio, prawda, jabłuszka, czy, czy, czy warzyw, czy owoców, ale na czas transportu do marketu i z marketu do nasz stół było to tym zabezpieczone przez sprytnego rolnika, prawda? Więc generalnie te rzeczy również mogą tak naprawdę spowodować spowodować biegunkę czy, czy zatrucie właśnie w naszym organizmie. Ale tak jak powiedziałem, może to spowodować także środek chemiczny, na którego nie mamy najmniejszego wpływu, bo na przykład przedostał się do wody, czy przedostał się on, prawda, do, do e, powietrza i, i my jesteśmy na niego w jakiś szczególny sposób wrażliwi. Czym jeszcze możemy mieć, z czym jeszcze możemy mieć styczność? Na pewno z zatruciem tak zwanymi endotoksynami bakteryjnymi. To jest kolejny raz wałkowany przez nas temat, nawet teraz wspomniałem o tym, czyli mikroflory jelitowej, która jest praktycznie w stu procentach zależna od tego, co spożywamy. Tak? Czyli jedzenie dużej ilości cukru to jest tak samo jak na przykład każdy, kto robił wino, o tym wie. Wino bez cukru się praktycznie nie ma szans utworzyć, prędzej utworzy się tam tak naprawdę ocet taki czy inny. Natomiast generalnie rzecz biorąc wino się nie utworzy. Sycąc, mówię, cukrem, tak naprawdę dajemy pożywkę dla lęgnięcia się takich, a nie innych bakterii czy grzybów, których wydzieliny wewnątrz naszego organizmu, jeżeli przekroczą magiczną barierę trzech do pięciu procent, prawda, obecności bakterii patogennych, mamy do czynienia po prostu z infekcją, a te wydzieliny właśnie tych bakterii są dodatkowym źródłem zatrucia. Takie, mówię, osłabienie takiej flory, tak na szybko przypominając, tak jak mówię, oprócz diety to jest jeszcze antybiotykoterapia, silny stres, obecność pestycydów i innych, powiedzmy, herbicydów w naszym pożywieniu, spożywanie dużych ilości alkoholu, brak manganu w diecie, te wszystkie rzeczy wpływają na zaburzenie naszej właściwej flory bakteryjnej i tak jak powiedziałem, wahnięcie się tego bezpiecznego poziomu flory patogennej z trzy do pięciu procent do większego Oczywiście możemy, może do tego dojść także w wyniku zmiany diety, na przykład przerzucamy się na kiszonki, najedliśmy się kiszonych ogórków, czy najedliśmy się powiedzmy kiszonej kapusty, to również może spowodować, że nas, tak to się mówi, przeczyści w sposób naturalny, ale to jest w miarę jeszcze ok, ale to również było spowodowane tym, że w naszych jelitach znalazło się więcej bakterii niż normalnie występuje i innych bakterii niż normalnie potrzebuje, tak? Dlatego mówię, jeżeli przy zatruciach biegunce towarzyszy gorączka, może towarzyszyć zaburzenie wchłaniania cukrów, białek oraz tłuszczy, może towarzyszyć zaburzone krzepnięcie, e, przepraszam, zaburzone tak, krzepnięcie krwi bezwzględnie, mogą towarzyszyć zmiany skórne, tak, czyli jakieś opryszczki, mogą towarzyszyć, e, mogą towarzyszyć na przykład jakieś plamy na skórze, tak, no to jest to generalnie oznaka, że z naszą florą bakteryjną dzieje się coś nie tak i tak naprawdę zwracamy sobie uwagę. Tak jak powiedzieliśmy, rzadko kiedy nasz organizm reaguje, rzadko kiedy nasz organizm reaguje tylko jednym czynnikiem i najczęściej zanim dojdzie do biegunki, jeżeli jest ona niespowodowana jakimś czynnikiem, powiedzmy e, takim no, zatrucia, tak jak powiedziałem, lub mówiąc kolokwialnie nażarcia się kiszonej kapusty, tylko na przykład tym, że flora bakteryjna systematycznie jest przez nas niszczona, bo zjedliśmy antybiotyk, przegryźliśmy cukrem, do tego wszystkiego jeszcze ktoś powiedział, że powinniśmy pić dużo jogurtów, no to w tym momencie po tygodniu, po miesiącu, po jakimś czasie mogą pojawić się swędzenia na skórze, mogą pojawić się zaczerwienienia, potem zacznie się na przykład pojawiać właśnie biegunka, tak? Co jeszcze? Dodatkowo oczywiście zatrucia mogą być pokarmowe, mogą być w wyniku spożywania leków, tak? Jako skutek uboczny po wspomnianych antybiotykach, ale mogą być również w wyniku przedawkowania leków lub konkretnego efektu ubocznego, czyli na przykład naszego konkretnego, jakby to powiedzieć, uczulenia na dany lek i organizm w ten sposób prowadzi po prostu do usuwania nadmiaru tego leku, czyli chce się bronić przed jego toksycznym działaniem. Może być również jeszcze biegunka spowodowana takim czynnikiem jak na przykład promieniowanie, gdzie właśnie ludzie, którzy ulegli takiej czy innej chorobie popromiennej, tak naprawdę właśnie reagowali w sposób, można powiedzieć, biegunką jako jednym z objawów, prawda, napromieniowania ciała, no ale najczęściej to, to tak jak mówimy. Były to już przypadki takie, że już były nie do odratowania, chociaż przypadki w Czarnobylu pokazują, że ludzie z najgorszych sytuacji potrafili wyjść i żyć całkiem, całkiem długo. Natomiast w przypadku, kiedy biegunce zaczyna towarzyszyć, drodzy Państwo, jeszcze taki czynnik jak Dreszcze, gorączka, e, trzęsie nas, prawda? No to najczęściej mamy do czynienia z infekcją. Albo z infekcją bakteryjną, tak, czyli bakterie coli lub bakterie salmonelli, tak. Może być to infekcja wirusowa, najczęściej jest to wirus rota, choć teraz stwierdza się, że nasz obecny wirus, że tak powiem, panujący od dwa tysiące dziewiętnastego roku również może powodować objawy w postaci biegunki. Może być to również grzybica przewodu pokarmowego, a szczególnie w przypadku grzyba to są właśnie te wydzieliny powodu-, grzyba, które powodują, są silną toksyną i właśnie powodują silne, jakby to powiedzieć, objawy zatrucia, w tym właśnie zatrucia pokarmowego, który skutkuje nam długotrwałą biegunką, tak? Natomiast, tak jak mówimy, o ile biegunki takie krótkotrwałe czy, czy, czy nieczęste są niebezpieczne, są najczęściej objawem czegoś, że dzieje się z naszym organizmem, coś jest nie tak. Powinniśmy zwrócić na nie bezwzględnie uwagę, choćby dlatego, żeby się nie odwodnić, zwłaszcza upalny dzień, to tak naprawdę nie są one jakimś szczególnie silnym zagrożeniem. Tak naprawdę prawdziwym nieszczęściem, prawdziwym sygnałem ostrzegawczym, prawdziwym problemem dla nas jest sytuacja, w której dochodzi do długotrwałych lub nawracających biegunek, które trwają tygodniami lub tak naprawdę miesiącami. Rzadko kiedy występują same, tak? Często towarzyszą im wymioty, często towarzyszy im utrata wagi, czy, bardzo często towarzyszą im bóle albo całego brzucha, albo poszczególnych elementów dolnej części kręgosłupa, prawda? Które traktujemy jako kręgosłup, ale tak naprawdę może być to związane z organami wewnętrznymi. I tak naprawdę w takich sytuacjach domowa diagnostyka może nam powiedzieć tylko jedno. Natychmiast udajemy się do lekarza, natychmiast przeprowadzamy badanie moczu, natychmiast przeprowadzamy badanie, badania obrazowe typu U S G, bo jest to najczęściej sygnał, że z naszym organizmem dzieje się coś nie tak. Mogą to być tylko w tym momencie pasożyty, tak, robaki, grzyby, bakterie, wirusy, które spowodowały silne zatrucie naszego organizmu. Może być to na przykład uszkodzenie mechaniczne jelit, organów wewnętrznych, uderzyliśmy się, nie zwróciliśmy na to uwagi. Mogą być to stany zapalne jelit, mniej lub bardziej długotrwałe, zwłaszcza jeżeli mamy osoby, które są narażone na permanentny, długotrwały stres. Może być to jakaś nietolerancja pokarmowa, w tym celiakia. Mogą być to zaburzenia hormonalne, które powodują w tym momencie silną biegunkę. Może być to choroba Leśniewskiego Crohna lub niestety no, może być to tak naprawdę nowotwór. Tak jak powiedzieliśmy sobie w przypadku zatwardzeń, jeżeli Państwo pamiętacie, dwadzieścia pięć procent ludzi, którzy mają zespół jelita wrażliwego, cierpi na biegunkę, to drugie dwadzieścia pięć procent cierpi na, e, cierpi na za, przepraszam, na zatwardzenia, to drugie dwadzieścia pięć procent ma problemy z biegunką. I co najgorsze, mogą one następować naprzemiennie, tak? Czyli na przykład mamy okres zatwardzeń, po nim następuje okres biegunki, znowu okres zatwardzeń, więc jeżeli coś takiego się dzieje i towarzyszą temu bóle głowy, bóle mięśni, objawy zbliżone depresji, zmęczenie, tak naprawdę może być to właśnie w tym momencie, drodzy Państwo, zespół jelita drażliwego. Kiedy powinniśmy jeszcze szczególnie się niepokoić? Wtedy, kiedy oprócz biegunki, oprócz jakichś objawów skórnych czy innych, pojawia się w naszym kale krew. Wtedy oczywiście może być to przyczyna taka, że będąc w toalecie, prawda, więcej niż dwa razy dziennie, pięć, sześć, siedem, tak, lub nie wychodząc przysłowiowo z toalety, e, tak często podcieramy tyłek, że dochodzi do uszkodzenia skóry czy nabłonka i to jest przyczyna, że na papierze widzimy krew i to jest najmniejszy problem w tej sytuacji, choć może dojść tutaj do, prawda, jakiejś tam infekcji, bo jest to jednak rana otwarta, bakterie kałowe, zwłaszcza w tym momencie skażone dodatkowo jakimś wirusem, więc tak naprawdę może być to oczywiście problem. Ale może być to nawet problem taki, że użyliśmy w tym momencie mniej szlachetnego papieru toaletowego, więc na to również zwracam uwagę. Najczęściej jednak krew w kale, czyli tak zwany smolisty stolec, czarny stolec, jest objawem przy biegunce, bo jest objawem tak naprawdę obecności krwi w kale i to najczęściej krwawieniu albo z uszkodzonych mechanicznie narządów czy, czy, czy organów, albo związany z problemem tak zwanym krwawienia górnego odcinka pokarmowego, czyli przełyk, żołądek, dwunastnica. Oczywiście tutaj też należy zwrócić uwagę, że wiele osób według starej medycyny, tak ludowej, na biegunki jada jagody, więc wtedy to ciemne zabarwienie również może być przyczyną próbą, próby ratowania się właśnie w sposób naturalny, czyli, czyli jagodami. Tak? No i czego jeszcze, co jeszcze może być tak naprawdę problemem smolistego stolca? No niestety, drodzy Państwo, jeżeli mówię, towarzyszą temu wymioty, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, zwłaszcza wymioty tak zwanymi fusami, no to mamy do czynienia z, z uszkodzeniem układu pokarmowego. Ale niestety krwawienie czy obecność podczas wtedy sytuacji, kiedy mamy biegunkę krwi w kale, tak zwanej żywej krwi, no to już niestety może świadczyć o bardzo silnych stanach zapalnych układu pokarmowego lub wręcz uszkodzeniu, uszkodzeniu jelit, czy, czy, czy uszkodzenia któregoś z organów wewnętrznych lub silnej, czy, czy, czy silnym stadium choroby nowotwor-, nowotworowej. Jeżeli mamy biegunkę, która dodatkowo ma tak zwany, jest taka tłusta, śliska, tak, to wtedy tak naprawdę prawdopodobnie mamy do czynienia z uszkodzeniem trzustki i więc mamy albo wrodzony niedobór lipaz, albo mukowiscydozę, albo zapalenie trzustki. Jednak jeżeli mamy do czynienia z tak zwaną biegunką tłuszczową, tak, czyli kiedy, kiedy, kiedy ten stolec jest rozbryzgany, do tego śmierdzący, do tego jeszcze tłusty, kleisty, tak? No to tak naprawdę, to tak naprawdę mamy, mamy problem, bo mamy do czynienia z silnym uszkodzeniem trzustki. Jeżeli jeszcze towarzyszy temu nagła utrata wagi, no to możemy się naprawdę bardzo, bardzo cieszyć, jeżeli to jest tylko zapalenie trzustki lub kamica trzustki. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z uszkodzeniem mechanicznym, ze stanem zapalnym trzustki, niekoniecznie tylko trzustki, tak? Bo nieszczęścia chodzą parami, więc oprócz stanu zapalnego trzustki może być jeszcze stan zapalny jelit lub innego organu, prawda? Jednocześnie y, możemy mieć do czynienia niestety z chorobą nowotworową trzustki lub z chorobą y, Crohna Leśniewskiego, która właśnie bardzo często również y, jednym z objawów choroby Leśniewskiego Crohna mogą być także tak zwane tłuszczowe, tłuszczowe biegunki, tak? Reasumując, drodzy Państwo, za każdej, w każdej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z biegunką, kiedy mamy do czynienia z biegunką długotrwałą, kiedy mamy do czynienia ze zmianą po prostu koloru, kształtu, zapachu stolca w stronę rozwodnienia, na pewno jest to sytuacja, która informuje nas, że z naszym organizmem na pewno dzieje się coś nie tak i nie wolno nam przejść obok tego obojętnie. Jeżeli to był jednorazowy incydent, tak jak mówię, poleżeliśmy za długo na słońcu, okej, tak, może było to tylko przyczyną udaru. Zaczynamy się martwić, kiedy to nawraca lub trwa w sposób nieprzerwany długo i pamiętajcie, każdy dzień działa wtedy na naszą niekorzyść. Jelita tak naprawdę są wizytówką naszego organizmu, mówiliśmy o tym bezwzględnie. Nie wolno tego lekceważyć, nie wolno lekceważyć bólu, nie wolno lekceważyć wzdęć, nie wolno lekceważyć żadnego z objawów zmiany w stolcu, tak? Czyli ani zatwardzenia, ani biegunki, ani zbyt czarnego, ani zbyt jasnego, ani zbyt pomarańczowego, ani zbyt śmierdzącego, szczególnie jeżeli ma to gnilny, prawda, taki zapach, bo tak jak mówiliśmy, to świadczy o chorobach trzustki. Pamiętamy, drodzy Państwo, o higienie, która towarzyszy nam tak naprawdę cały czas. Nie tylko myciu rąk, czy, czy myciu zębów, czy owoców, które zamierzamy spożyć, tak, i, i właściwym przechowywaniu pokarmów. Mówimy o higienie całego życia. Pamiętajcie, że nie warto oszczędzać na tym, co wkładamy do ust, bo wcześniej czy później nasze jelita nam za to wypłacą podwójny rachunek. Lepiej zjeść mniej, a dobrze, niż zjeść byle co i zapłacić za to na początku mniej, a później utratą komfortu życia, utratą jakości życia, a docelowo ciężką chorobą, która tak naprawdę może zniszczyć nasze jelita. Pamiętajmy o tym, że jelita to jest nasz drugi mózg, że jelita to osiemdziesiąt procent odporności naszego organizmu. Bezwzględnie jelita i to, co z nich wychodzi, czyli stolec, jest obrazem naszego organizmu. Także w kupie jest kupa prawdy, mówiąc takim filozoficznym tekstem o nas samych. Nie wolno, tak, drodzy Państwo, pozwolić sobie na to, żeby ten element właśnie, jak to się mówi, domowej diagnostyki był pominięty. Reasumując, jeżeli zastanawiamy się, że mamy biegunkę, robimy rachunek sumienia. Czy jest lato, czy byliśmy na słońcu, czy umyliśmy ręce, czy nie jedliśmy czegoś innego.
Co działo się do tej pory, na co chorowałem, czy te biegunki się powtarzały, a może to były zatwardzenia, może były wzdęcia, może przestawiłem dwie szlufki w pasku, tak? Może coś zmieniłem, może inną farbą pomalowałem pokój, tak? E, może sąsiad opryskuje czymś pole, czym wcześniej nie opryskiwał, tak? Może zmieniono e, drukarkę i reaguje w ten czy inny sposób na toner w danej drukarce. Takie przypadki również są opisane w literaturze, tak? Takie rzeczy należy przeanalizować. Jeżeli wchodzimy głębiej, na co chorowali członkowie mojej rodziny, czy były przypadki Crohna Leśniewskiego, chorób autoimmunologicznych, zapalenia jelit, czy były przypadki nowotworów, wątroby, trzustki, tak, dróg żółciowych, które również są szczególnie niebezpiecznym, silnym i trudno uleczalnym nowotworem. Takie rzeczy musimy sobie przeanalizować, drodzy Państwo, w momencie, kiedy mamy do czynienia z jakąkolwiek obserwacją świadczącą o tym, że wygląd naszego stolca, naszej kupy jest niewłaściwy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Następnie będziemy ciągle ob-, e, mówili o domowej diagnostyce. Będziemy dość blisko kupy, bo jak powiedzieliśmy sobie o, o stolcu, to teraz czas, żebyśmy powiedzieli sobie o moczu i o tym będzie kolejny odcinek domowej diagnostyki. Serdecznie zapraszam na nasz kanał. Mam nadzieję, że dowiecie się Państwo tam czegoś interesującego dla Was. Dziękuję i do zobaczenia.